Ja to ogólnie, ja jestem zwolennikiem i to turbo zwolennikiem byłbym, żeby te, żeby Polski Związek Piłki Nożnej po prostu rozwiązać. I te wszystkie związki, nie wiem, dolnośląskie, śląskie, wszystkie, wszystko co jest, wszystko co jest i, i ma jakikolwiek wpływ na polską piłkę nożną, rozwiązać to, rozwiązać to i każdej osobie, która przy tym pracowała, nieważne, dobrze, źle, kurwa, to, to, to nie ma po prostu. Nie patrzymy na to. Pracowałeś, już nie możesz, nie? Dożywotni zakaz udzielania się na temat piłki nożnej. I tak wydajemy potężne pieniądze na piłkę nożną. Kurwa, jakieś orliki, jakieś miasta wspierają kluby. To potężne pieniądze idą. No, serio, potężne pieniądze idą na to. Ściągnąć jakichś, kurwa, speców z zagranicy, żeby fundamenty postawili, wszystko od początku e, zaczęli robić e, i tyle. Czy, czy kurwa kadry zespołów w Polsce, czy, yy, czy jakieś struktury, czy jak szkolić młodzież, jak trampkarzy, jak kurwa juniorów, jak tych starszych. Yy, I ktoś powie, no ale to minie dziesięć lat, zanim być może coś osiągniemy. A tak w, w tym wypadku minie trzysta i nie osiągniemy nigdy nic.
Ok jeden dwa pięć Ogólnie słuchałem różnych wywiadów z piłkarzami, którzy grali w polskich klubach i na przykład we włoskich to mówili, że miesiąc do treningów się tam przygotowywali, bo taki przeskok jeśli chodzi o wycisk. Polscy trenerzy to do podawania ręczników są git.
Ale zobacz, sam ten, sam Lewandowski, nie? Sam Lewandowski jak pojechał do, do Borussii. Ogólnie to jest dokładnie to, co piszesz. Chuj w tego Lewandowskiego, czy, czy do jakichś innych. Jest w kurwę piłkarzy, które kupują ich jakiś, jakiś angielski klub, jakiś niemiecki, jakiś ten. Oni tam jadą, kurwa, i przez pół roku na ławce nawet nie siedzą. Bo najprawdopodobniej przychodzą na pierwszy trening rano, wypie... już, już im się żygać chce po dziesięciu minutach i po południu, kurwa, to leżą, kurwa, i ćwiczą. I zanim takiego kogoś <laughs> postawisz, bo on może dobrze wygląda na tle innych polskich ligowiczów, ale już na tle ławki rezerwowych Duisburga czy jakiegoś kurwa innego zespołu do szczania w Niemczech, no to, to już nawet tam dobrze nie wygląda. A potem się okazuje, że jest przeciętnym piłkarzem, bo on może, nie wiem, jakiegoś pana Adama Nowaka czy, czy innego sobie kiwał w Polsce, ale no w Niemczech nie da rady. Masa, masa, masa ludzi. Na przykład Świerczok. On ile miał? siedemnaście lat? Jak go Kaiserslautern kupiło? Co on tam pojechał, kurwa, zagrał dwa kwadranse i wrócił. Teraz po dziesięciu latach go, kurwa, odkopali. Naprawdę, masa dużo, masa, masa takich zawodników jest. Więc no. Zobaczcie, najlepiej, najlepiej wychodzą na tym, najlepiej wychodzą na tym piłkarze, którzy nie są przesiąknięci, nie są przesiąknięci yy, polską ligą, nie?
Czyli Boruc na przykład szybko wjechał. Ogólnie bramkarze to nie wiem, czy też ma jakiś du- duży wpływ, ale bramkarze za- zawsze stosunkowo mieliśmy dobrze, może akurat bramkarzy dobrze szkolimy.